Siema wszystkim, tu SatoHD. No i to jest mój pierwszy audiolog, który dedykuję właściwie pewnej sprawie. No tak, jak wiecie dobrze, wyjechałem na wakacje i po przyjeździe z wczasów miałem przykrą niespodziankę na komputerze, gdyż no Avast mi wygasł dosłownie na sekundę i w tym czasie, kiedy uruchamiałem komputer, pewne złośliwe oprogramowanie wdarło się na mój dysk. Do czego dążę? Do tego, że jeżeli to by był zwykły wirus, to wszystko by było ok. Lecz pytanie do ciebie widzu, który mnie teraz słuchasz, czy ty się dasz zrobić w konia? Czy dasz się w ogóle zrobić na coś takiego w konia? Wiadomo, reakcja moja pierwsza z tym była też no, wielkim zaskoczeniem. Też nie wiedziałem, co robić, lecz po prostu zacząłem szukać. Na szczęście mam drugi komputer w domu. Zacząłem szukać na ten temat odpowiedzi, a mianowicie jest to wirus Weelsof. Tak. Pewnie teraz możecie zobaczyć, jak on wygląda. No i też możecie zobaczyć, że jest logo policji i podpis: ten komputer został zablokowany. I mamy oczywiście wysłać im pieniądze w kwocie bodajże, o ile dobrze teraz pamiętam, 500 zł, także to nie są małe pieniądze. Wtedy nam komputer się odblokuje. No więc z góry wam mówię, że to jest jedna wielka kpina, ponieważ jeżeli znacie się trochę na prawie, to jeżeli policja faktycznie ma jakieś do was tam ale, nie będzie wam blokowała komputera przez internet. Jak już to przyjdą, wezmą komputer i się na tym skończy. Lecz ja jestem jeszcze na takim etapie, gdzie praktycznie mało rzeczy robię nielegalnych i wątpię, czy do takiej osoby jak ja by się doczepili, gdyż jeżeli by mieli się czepiać takich ludzi jak ja, to zakładam, że połowę Polski by zamknęli. Więc dla mnie to jest jedna wielka kpina. I teraz no robię to tylko po to, żebyście wy się nie stresowali, bo to wiadomo, tu nie chodzi o to, żebyście płacili czy coś, tylko chodzi mi o to, są te pierwsze emocje. Ja to robię tylko po to, żebyście teraz, jak w razie czego, oczywiście odpukać w niemalowane, wyskoczyłoby wam coś takiego, to żebyście po prostu wiedzieli, skąd ściągnąć specjalny program antywirusowy, bo to jest już dosłownie pod ten rodzaj wirusa napisany. I wierzcie mi lub nie, zajęło mi dosłownie 15 minut usunięcie go i komputer był sprawny. Więc to nie jest coś trudnego, to nie jest coś, co no może wyrastać po wasze możliwości. No i cóż, no w opisie filmu na pewno dodam parę linków na temat tego wirusa. Możecie sobie poczytać, jeżeli chcecie. No i cóż, no nie dajcie się robić w konia, bo naprawdę to, co ludzie już wymyślają, to wychodzi poza wszelką granicę możliwości, przynajmniej dla mnie możliwości moralności, o tak to powiem. Więc piszcie, komentujcie, czy mieliście z tym jakiś związek, w sensie, czy was to kiedyś zaatakowało, czy dotknęło. Ciekawi mnie to naprawdę, bo ja nigdy o tym wirusie nie słyszałem. Jak mi wyskoczył taki komunikat, no to no nie powiem, lekki strach był, chociaż naprawdę, jak ktoś tak pomyśli logicznie przez parę minut, tak bez stresu, sam przyzna, że to jest największa kpina, jaka mogła być w internecie dopuszczona. Ja nie wiem, czemu policja się nie przyczepi do tego programu tego wirusa i nie szuka tej osoby, nawet tylko dlatego, że się podszywa pod samą policję. Bo samo podszywanie jest nielegalne, naprawdę. No to jest już dosyć grube wykroczenie. Więc no nie wiem. Nie wiem, piszcie, co o tym myślicie. Jestem naprawdę ciekaw waszych komentarzy, a tymczasem będę kończył, bo zależało mi tylko na tym, żeby wam przekazać tą informację, to, że takie coś istnieje i w razie czego, jakbyście w przyszłości zostali zaatakowani przez taki właśnie wirus, to nie martwili się czymkolwiek, tylko zajrzeli na odpowiednią stronkę i ściągnęli ten program oraz skutecznie go użyli. A użycie tego programu to już wam mówię, na czym polega, bo wirus uniemożliwia nam odpalenie systemu w normalnym stanie. Po prostu po odpaleniu komputera, po zalogowaniu się Windowsa, wyskakuje to okienko, które widzieliście przed chwilą i teraz pewnie też widzicie. No i tak naprawdę nic nie możemy zrobić, nic nie działa, żadne skróty klawiszowe, nic, kompletnie. Także trzeba zresetować komputer, włączyć tryb awaryjny i teraz w tym momencie iść, jeżeli macie oczywiście internet w trybie awaryjnym, bo ja niestety nie mogłem, jakimś cudem nie mogłem się połapać, nie mogłem tego zrobić. Znaczy gdybym chciał, to bym zrobił, ale no jestem trochę leniwy i mi się nie chciało. Także poszedłem do siostry na komputer, ściągnąłem ten program, wgrałem go na swoim komputerze, no i odpaliłem. I właściwie to była moja cała robota, bo resztę odwalił właśnie ten program. Teraz nie pamiętam niestety, jak się nazywa ten program, na której z tych stron co podałem linki. Będzie też link do tego antywirusa. No i cóż, i życzę wam tylko tego teraz, żebyście nie musieli przechodzić przez tego typu rzeczy. Tak samo aktualizujcie swoje antywirusy jak tylko się da, gdyż prawdopodobnie przez to, że Avast u mnie Wygasł i licencję musi na nowo podpisywać. Przez to to się stało. Także to było wszystko, co mam do powiedzenia. Piszcie, komentujcie. Jestem bardzo ciekaw waszych opinii na ten temat. A tymczasem trzymajcie się ciepło i niech wam się to nigdy w życiu nie stanie. Na razie.